Moja pierwsza nutka. Pozdrawiam.
On the beat.
Ukraina. Ukraina. Ta, ta. Dla was lecimy. Teraz jesteśmy w dziwnym świecie. Tutaj się walka odgrywa, rozumiecie? Nasi sąsiedzi walczą dzielnie. Ukraina szanowana jest i będzie. Putin, ty kurwo schowany jak mysz. Europa zapamięta, ty się z tym licz. Ilu tu ludzi niewinnych ginie. Putin, ty kurwo, ty skurwysynie. Jest także zimno, Polska pomaga, bo społeczeństwo to naród, to my. Putin to Hitler, rosyjska zdrada. Polska, Ukraina, pomagamy w tym, ta. Pomagamy w tym. Nie może tak być, nagrywam ten hit. Dla ciebie Ukraina, dla was, dla ludzi. Jebać Putina, jebać, jebać Putina. Ta. Teraz też dla was lecą te słowa, jak F-16 lądują, no zobacz. Jesteście dzielni, bronicie swego kraju. Staramy się pomóc, Putin, ty szmato. Będziemy pomagać, ile w nas sił. Będziecie zawsze walczyć do ostatnich chwil. Za to jest szacunek, braterska przyjaźń. Nikt was nie zostawi, jebać Putina. Ta, ta. Jebać Putina. Parara, parara. Parara, ra, ra, ta, ta.